Czwarta odsłona Festiwalu Kultury Lasowiackiej zagościła na terenie miasta i gminy Nowa Dęba. Jedno z wydarzeń zostało zorganizowane przy Centrum Kultury Lasowiackiej w Cyganach. Grupa obrzędowa Cyganiacy zaprezentowała widowisko pod tytułem Żniwa u Lasowiaków. Przedstawieniu towarzyszyła wystawa dawnego sprzętu rolniczego, prezentacja bukietów żniwnych oraz lasowiackie przysmaki i kiermasz produktów regionalnych. Czwarty Festiwal Kultury Lasowiackiej w tym roku odbywa się przez cały lipiec w 11 różnych miejscach na Podkarpaciu. Inicjatywa służy popularyzacji dziedzictwa Lasowiaków, a wydarzenia festiwalowe realizowane są w północnej części województwa podkarpackiego objętej wpływami tej grupy etnicznej. Każde wydarzenie porusza inny aspekt kultury lasowiackiej.
Czwarty Festiwal Kultury Lasowiackiej mamy przyjemność realizować tutaj, w tej wyjątkowej miejscowości Cygany, ponieważ jesteśmy tutaj przy ośrodku, przy Centrum Kultury Lasowiackiej. Także tutaj bardzo mocno krzewi się ta kultura lasowiacka i wspólnie z całym zespołem obrzędowym Cyganiacy jesteśmy dzisiaj tutaj, aby kultywować kulturę lasowiacką, a tak naprawdę to żniwa u Lasowiaków, bo taki tytuł przewodni jest dzisiejszego wydarzenia.
Chcemy pokazać żniwa, które były bardzo, bardzo dawno temu. Jak żniwa wykonywały nasze babcie, prababcie, nasi dziadkowie. Będą to bardzo surowe żniwa, bo będzie kosa, będzie sierp, będzie wiązanie snopów, ale również będą różnego rodzaju przypowieści przy tych żniwach. Będzie też poczęstunek na koniec, tak jak to dawniej bywało. A na koniec chcemy zaprezentować również naszym widzom bicie cepami, czyli mucenie. Bo zapewne z widowni, która dzisiaj jest, nikt tego nie widział.
Polu na zagunie żytko się skuliło, słonko grzało, dzieciątko płakało, kolibki nie miało. Słonko grzało, dzieciątko płakało, kolibki nie miało.
Choć pogoda trochę postraszyła organizatorów, to ostatecznie wszystko przebiegło zgodnie z planem. Na placu przy Centrum Kultury Lasowiackiej zjawiła się spora grupa mieszkańców, która podziwiała widowisko. Cyganiacy od wielu lat pamiętają o dawnych tradycjach i przekazują je młodemu pokoleniu.
Grupa obrzędowa działa przy Zespole Ludowym Cyganianki, działamy już 27 lat i dlatego staramy się, aby wszystkie te wartości kultury ludowej, a w naszym przypadku kultury lasowiackiej, były w dalszym ciągu żywe, byśmy mogli przekazywać tym, którzy jeszcze tej kultury nie znają, wszystkie te wartości, a zależy nam przede wszystkim na dzieciakach i na młodzieży. I cieszymy się bardzo, bo sami Państwo zobaczą, że są z nami dzieciaki, które bardzo chętnie przychodzą na próby i w tych obrzędach Uczestniczą, ale nie tylko w obrzędach, bo śpiewają stare pieśni i co jest dla mnie wielką dumą, śpiewają gwarą.
Cieszę się, że w tym roku Cygany zostały zaproszone do organizacji jednego z elementów wydarzenia w naszej gminie, to jest pokazów żniw. Oczywiście to, co będzie prezentowane, to już przeszłość, ale warto sobie przypomnieć, niektórzy starsi sobie przypomną, młodzi będą wiedzieć, jak to było kiedyś bez kombajnu. Natomiast każda społeczność ma swoje korzenie, nie powinna o nich zapominać. Te nasze korzenie to kultura lasowiacka i po prostu jesteśmy tego świadomi, nawiązujemy do niej. Stąd też zespoły, które kultywują tę tradycję.
Widowisko było dowodem na to, że dawne żniwa to przede wszystkim ciężka praca, a niemal wszystkie czynności trzeba było wykonać ręcznie. Zbieranie plonów było także ważnym wydarzeniem kulturalnym. Integrowało sąsiadów, którzy wzajemnie sobie pomagali i wspólnie pracowali przy żniwach. Widowisko prezentujące żniwa u lasowiaków było jednym z elementów wydarzenia przygotowanego w Cyganach.
Będzie konkurs skierowany dla kół gospodyń wiejskich ubijania tradycyjnego masła w maślniczkach, także myślę, że to będzie bardzo widowiskowe, zwłaszcza przy tej wysokiej temperaturze. Zaśpiewają, zagrają dla nas karczmarze i później kapela ludowa Lasowiacy. I cały czas mamy tutaj kiermasz, konkursy, nagrody, wystawy.
To także te zabytki kultury materialnej, takie jak chociażby Izba Marii Kozłowej tutaj w Cyganach, przed 20 laty przygotowana przez cyganianki, przez panią Jadwigę Lubańską, ówczesną naczelniczkę Wydziału Edukacji w Starostwie Powiatowym. I bardzo dobrze, że wreszcie pojawiły się takie pomysły, które pozwoliły zachować pewne artefakty, bo niestety przechodzą one do przeszłości i szkoda by były, żeby gdzieś tam w mrokach dziejów zaginęły.
Widowisko było potwierdzeniem tego, że Centrum Kultury Lasowiackiej to wyjątkowe miejsce, a działające przy nim zespoły realizują trudną, ale niezwykle potrzebną misję. Wyrazem tego jest nagroda imienia Franciszka Kotuli, którą otrzymała niedawno Halina Ordon. Choć to nagroda indywidualna, to w tym przypadku jest to forma docenienia całej lokalnej społeczności.
Muszę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwa, bo dla działacza kultury, który działa 27 lat, nagroda Zarządu Województwa Podkarpackiego, a w moim przypadku Franciszka Kotuli, jest bardzo ważna, bo to motywuje do dalszej pracy i ważne jest, że tutaj nasze środowisko, pan burmistrz, który złożył wniosek, doceniają naszą pracę, moją pracę, ale muszę powiedzieć, że czuję się tak troszeczkę zażenowana, mimo że się cieszę, bo przecież jest to nagroda nie tylko dla mnie, ale dla tych wszystkich grup, które prowadzę, bo to są dzieciaki, młodzież, grupa obrzędowa, cyganianki, kapela. Wspólnie się wspieramy, wspólnie robimy dobre rzeczy i ja uważam, że ta nagroda należy nam się wszystkim, ale z wielką godnością i pokorą ją przyjmuję. Tak jak powiedziałam, jestem z tego ogromnie dumna.
Wyróżniliśmy cyganianki, zwróciliśmy się do Zarządu Województwa Podkarpackiego o Nadanie takiego wyróżnienia w postaci znaku kultury. 2 lata temu cyganianki otrzymały ten znak kultury, ale wiadomo, że za zbiorowością pewną stoją osoby, stoją ludzie. Cieszę się, że Zarząd Województwa Podkarpackiego, powracając do wyróżnienia w postaci medalu imieniem Franciszka Kotuli, znanego badacza tych terenów, właśnie na początek, po tym powrocie nadał ten medal pani Halinie Ordon. Myślę, że to nie koniec, że będą kolejne wnioski w następnych latach, ale nie jest to takie proste, żeby tak łatwo otrzymać takie wyróżnienie, znak kultury czy medal imieniem Franciszka Kotuli. To trzeba sobie zasłużyć na pewno.
W ramach Festiwalu Kultury Lasowiackiej w Samorządowym Ośrodku Kultury w Nowej Dębie odbyły się także warsztaty stworzenia bukietów żniwnych oraz słomkarstwa dla dzieci i młodzieży. Zwieńczeniem świętowania był koncert oraz wystawa fotograficzna.
Słowa uznania dla pana marszałka Władysława Ortyla, który wraz z zarządem województwa podkarpackiego 4 lata temu zadysponował środki na realizację tego programu, którego celem jest przybliżenie mieszkańcom regionu, a nie tylko regionu, kultury lasowiackiej, tej, z której wyrośliśmy, dzięki której wiele cennych zabytków natury słowa, muzyki, tańca zachowało się do dnia dzisiejszego. I tutaj słowa uznania także dla ówczesnej marszałek Ewy Draus, która zaangażowała się w to, by ten festiwal coraz bardziej się rozwijał, bo czwarta edycja, myślę, to już chyba taki ciekawszy wyraz realizacji tych pomysłów na wskrzeszenie tej kultury lasowiackiej. Może nie tyle wskrzeszenie, tylko właśnie pokazanie jej szerszej publiczności. Na to zabezpieczone zostały odpowiednie środki w budżecie województwa podkarpackiego na ten program, który 5 lat sobie liczy. Mam nadzieję, że później będzie kontynuowany.